Idziemy tam.
Ja tam zaraz tak podejdę.
Wyciąga? Skurna.
Aha.
Gdzie jest?
Nie wiem gdzie jest, ale wyciąga.
Ale gdzieś tam.
No, w prawo. Kurwa.
Tak, wyciąga, wyciąga, wyciąga. Gdzie masz plecione? Tutaj. Cały czas bierze, nie?
Nie, to o. Tak?
Bierze, bierze.
Teraz nie.
Skończyłeś? Ja bym ciął. <laughs> Czekaj albo tnij, cytując klasyka. Ciągniesz?
No poczekaj.
Ale zwijasz lekko, nie?
No, teraz ja zmienię.
Dobra.
Jest.
Siedzi! Gdzie jest?
Nie wiem gdzie. Nie widzę.
Bym się tylko do wody nie ładował.
Blisko, no.
Bo ja jeszcze, ja kameruję cały czas. Gdzie go masz? O, jest. Ładny! Ale gnój! Do, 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 do lewej tu.
Czekaj, no poczekaj. Kameruję, sobie kameruję.
No, dawaj go tu! Ładny! Ale ładny. siedemdziesiąt ma na pewno.
Ale tak weź go tego.
Się zawinął. Ale się zawinął w tym podbieraku. Ładniutki.
Grubas.
Grubasik. Misiu, brawo! Michu!
Się ładnie zapiąłeś niż.
Ładny. Jest grubas. Ale wyżarty. Misiu, dawaj go tu. Oficjalny pomiar.
Już zdjęcie?
sześćdziesiąt. No na razie chcę filmik zrobić. <laughs> Ale już po dwóch, już po dwóch śniadaniach. sześćdziesiąt pięć.